Witam Was wszystkich. Pogoda dopisuje, więc Nygus place plądruje. Troszeczkę jest tutaj głośno, widlakiem coś ładują na ciężarówkę. Dziękuję za pozdrowienia, dziękuję za komentarze, dzięki za łapeczki. Linka do strony sprzedawcy znajdziesz pod filmikiem. Jesteśmy w Norymberdze, to co? Startujemy! Ma tutaj Opla Zafirę, rocznik dwa tysiące siódmy, sto pięćdziesiąt koni w dieselku, przejechane dwieście czterdzieści dwa tysiące. Lampy do przepolerowania. I tutaj na progach pojawił się troszeczkę już rudzielec. Jak wiadomo, silnik jeden dziewięć sto pięćdziesiąt koni jest pochodzenia Alfa Fiat. Cena wywoławcza dwa tysiące dwieście euro z rocznika dwa tysiące siódmego. Nie wygląda najgorzej, troszeczkę trzeba by ją dopieścić. Myślę, że jeszcze cena jest do negocjacji. Wnętrze samochodu czyste i zadbane. Kierownica multifunkcyjna. Ma tutaj Sprintera, rocznik jedenasty, sto sześćdziesiąt trzy konie, C D I dwa dwa pojemność. Przejechane ma sto czterdzieści sześć tysięcy kilometrów z rocznika jedenastego. Cena wywoławcza za Sprintera czternaście tysięcy dziewięćset euro. Niewielki przebieg jak na takiego dostawczaka. Ma tutaj też mądziaka, troszeczkę taki poobdzierany. dwa litry w dieselku, sto trzydzieści jeden koni z przebiegiem dwieście tysięcy kilometrów. Zobaczmy go z tej strony, jak wygląda. Dwa tysiące siódmy rocznik, czyli końcówka już produkcji. Tutaj ma też lekką przycierkę, ale korozji na nim nie widać. tysiąc dziewięćset euro za rocznik dwa tysiące siódmy. Nawigacja, klimatyzacja, wersja Futura. Taki ma opis. Jak wiecie, wszystkie nagrania u mnie są w całości, mogę coś narozrabiać. Jeszcze jakieś babie lato mi się na głowę przykleiło, czuję pajęczynę na głowie. Może dlatego, żebym się nie przeziębił. Będę miał czapeczkę z pajęczyn. Mamy Citroena cztery dziewięćset Picasso z dachem panoramicznym, rok jedenasty, diesel manual jeden sześć, sto jedenaście koni, sto trzydzieści siedem tysięcy przejechane, czwarty, dwudziesty drugi przegląd. Dosyć ładnie się prezentuje, ale tutaj na tych słupkach widzę, chyba utlenia się lakier, nie wiem z czego są zrobione. Środek wygląda na czysty i zadbany. Ma tutaj kilka ciężarówek, kilka busów, jest Audiczka w S-Line. Oczywiście rudzielec na nadkolach się już pojawił. Cena wywoławcza dwa tysiące dziewięćset euro. jeden dziewięć diesel, sto szesnaście koni. Auto ma przejechane dwieście czterdzieści tysięcy kilometrów, piąty, dwudziesty drugi przegląd.
Tak to wygląda. Gdzieniegdzie oczywiście rudzielec już Audice zaczyna atakować. No jak wiadomo, Audi są w ocynku. Na starych Citroenach sprzed dwudziestu lat ani grama korozji, a na Audicy proszę bardzo. To już chyba Audi B cztery miały lepsze blachy. Tutaj zauważyłem, ma bardzo ładnego Volkswagena Jetta. Niestety z najsłabszym silniczkiem jeden trzy pięćdziesiąt cztery konie. Rocznik osiemdziesiąty dziewiąty. Auto jest już na tablicach zabytkowych. Cena wywoławcza dwa tysiące dziewięćset euro. Przejechane samochód ma sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów. Siódmy, dwudziesty trzeci przegląd. Z pierwszej ręki Jetka. I powiem Wam, zachowana naprawdę w ładnym stanie. Szkoda, że najsłabszy silniczek. Nie wiem, czy tutaj kawałka uszczelki brakuje. Tutaj jest niewielkie zadrapanie na błotniku, ale generalnie, słuchajcie, rudzielca tutaj nie widać. Auto naprawdę zachowane w ładnym stanie i do tego kultowa felga. Fajny klasyk nawet. Szkoda, że nie silnik jeden osiem. Dobra, wyłażę stąd, łażę tutaj po kamieniach, więc lekkie wstrząsy mogą być. Zobaczymy, co tutaj narozrabiam. Mechu kiedyś był na nagraniach. Widzę, kartkę zdjął, więc może jest już sprzedany. Kolejne Audi, też dwa tysiące dziewięćset euro za Audicę. Tutaj lekka przycierka na zderzaku. dwa litry automat, klima, grzane pośladki. Rok dwa tysiące czwarty, benzyna sto czterdzieści trzy przejechane, sto trzydzieści jeden koni. Siódmy, dwudziesty pierwszy, ważny przegląd. W automacie narożnik fotela podłatany, są alusy jakieś dodatkowe z oponami w bagażniku. No taka audiczka, słuchajcie, do dopieszczenia. Igła to nie jest. Tutaj ma jakiegoś chyba Cadillaca Eldorado albo coś w tym rodzaju w kabriolecie pod plandeką. Jestem ciekaw, jakby wyglądał, kiedy by tą plandekę z niego ściągnął. Ja uwielbiam, słuchajcie, takie stare klasyki. Kiedyś byłem w Szwecji na zlotach w Rättvik, w Falun. Tam przyjeżdżało takich samochodów na zloty po trzy tysiące sztuk. Słuchajcie, ziemia się trzęsła, kiedy V osiem dodawały gazu. Czuć normalnie było to pod stopami. Co tutaj mamy? Fiestka? Nie, to jest Dacia. Nygus, skup się. S-Max albo Galaxy S-Max Titanium. W dieselku nawigacja, do tego Big Xenon. Troszeczkę tutaj błotnik jest przytarty. cztery dziewięćset, rok ósmy, przejechane dwieście dwadzieścia trzy, sto czterdzieści koni. dwunasty, dwudziesty pierwszy przegląd. Coś go tutaj muchy obsiadły, czyżby była to już Aż taka padlina, że muchy na nią siadają? Nie wiem, słuchajcie. Wizualnie nie wygląda najgorzej, lekka przycierka. Trzeba by go dopieścić. Mamy kady. Tutaj mamy Peugeotika dwieście siedem w kabriolecie. Zobaczmy cenę za Kadiego. Często pytacie o dostawczaki. Środek czysty i zadbany. siedem tysięcy euro. Rok trzynasty, diesel. sto dziewięćdziesiąt sześć przejechane, siedemdziesiąt pięć koni, jeden sześć, Eco Profi. Zobaczcie cenę. siedem tysięcy dwadzieścia jeden euro. Nie wiem, co tutaj się dzieje. Peugeotik, cena cztery tysiące dziewięćset. Wersja Platinum, skóra, klimatyzacja. W kabriolecie silniczek sto pięćdziesiąt koni, benzynka, czterdzieści tysięcy przejechane, pojemność jeden sześć. Czyli mamy silniczek T H P, który powstał we współpracy z B M W. Różne opinie o nich krążą, skóra w środku generalnie wygląda ładnie i niski przebieg, ale troszeczkę bym się obawiał tego silnika. Tutaj mi też jeżdżą za plecami. Modus, cena wywoławcza dwa tysiące dziewięćset za Modusa. Może zostawmy go w spokoju, za chwileczkę zobaczymy Focusa. Ile sobie ceni Fiacik Panda. Ile pan da za tego Fiacika? Środek wygląda w miarę, dwa tysiące pięćset, rok dziewiąty, pięćdziesiąt jeden przejechane, jeden dwa pojemność, skrzynia manualna. O przeglądzie nic tutaj nie napisał. Niewielki przebieg w Fiaciku. Może zerknijmy sobie tutaj jeszcze na Corsinkę. Widzę chyba Color Edition. Tutaj troszeczkę lakier z przodu się łuszczy na zderzaku. trzy tysiące dziewięćset, rok dziewiąty, benzyna, jeden trzy, osiemdziesiąt koni, sto siedemdziesiąt pięć przejechane, O P C Line Limited Edition. siódmy, dwudziesty trzeci przegląd. I jak widać w środku jest półskóra, nawet zadbana. Ciekawe alusy. jeden trzy osiemdziesiąt, nie, jeden dwa tutaj jest naklejka, osiemdziesiąt koni, ale tutaj jak widać pojawia się już purchelek. I tutaj jakiś jest wgniot na dachu. Dobra, leć Nygus dalej, nawijaj, nie ściemniaj tutaj, ładna audiczka tutaj stoi. C cztery w limuzynie. Nie wiem tylko jaki silnik, auto jest bez opisu. Wygląda na stan idealny. Co nam powiesz, Nygusie, o Focusie? Cena cztery tysiące dziewięćset za Forda Focusa.
Rocznik samochodu jedenasty, diesel manual jeden sześć, sto dziewięć koni, sto czterdzieści przejechane, trzeci, dwudziesty drugi przegląd, wersja style, hak do tego klima. Wersja style, mogę Wam o nim powiedzieć tylko tyle. Nic więcej tutaj czarował, wymyślał nie będę. Fokusik prezentuje się dosyć ładnie, chociaż tutaj w nadkolu już widzę lekki purchelek się pojawił. Jest też Smartek, ma tutaj kolejna jest B M K w kabriolecie, tam z przodu przy wejściu też jakaś stoi. dwa litry sto pięćdziesiąt koni za jedenaście tysięcy euro. E cztery sześć podobna do tej, tyle że w kolorze czarnym. Smartek. Smartek oczywiście w automacie. Cena wywoławcza pięć tysięcy dziewięćset. Rok dwunasty, benzynka, siedemdziesiąt cztery przejechane. siedemdziesiąt jeden koni, litróweczka. Nawi, grzane pośladki. Jak widać zsuwany dach. Z parkowaniem tego raczej nie powinno być problemu. Mamy tutaj Mondziaka, mamy Peugeota czterysta siedem. Za chwileczkę rzucimy sobie na niego okiem. Mondziak sześć tysięcy siedemset, e, przepraszam, dziewięćset euro. Ale na siedemset pewnie zejdzie ze spokojem. Przebieg samochodu sto trzydzieści jeden tysięcy. jeden sześć dieselek, sto szesnaście koni, rok dwunasty. dziewiąty, dwudziesty pierwszy przegląd. Najmocniejszy może nie jest, ale auto zadbane, kierownica multifunkcyjna, jeden sześć diesel z rocznika dwunastego. Niewielki przebieg, sto trzydzieści tysięcy kilometrów. Ta betka była już kiedyś na nagraniach, wrasta tutaj powoli w ziemię, więc może przejdźmy, zobaczmy sobie Peugeota czterysta siedem, ile sobie ceni. Czy jest dach panoramiczny? Jest. Czyli dosyć ciekawa wersja, półskóra w środku, skrzynia manualna. Cena wywoławcza dwa tysiące dziewięćset. Rok dwa tysiące piąty, sto trzydzieści sześć koni, dwieście dwadzieścia dwa przejechane, dwa litry. Wersja premium, nawigacja, ksenon, panorama, do tego hak holowniczy. Nie wygląda najgorzej, udana jednostka H D I dwa litry. Tutaj mamy B M K E dziewięćdziesiąt jeden, cena wywoławcza sześć tysięcy dziewięćset euro. Rocznik samochodu dwa tysiące dziewiąty, benzynka sto siedemdziesiąt koni, sto siedemdziesiąt jeden przejechane, szósty, dwudziesty trzeci przegląd, ksenony, start stop. Otwarł mi tutaj drzwi od Mazdy.
M X pięć, muszę uważać, żeby tutaj nie obić. Półskóra w środku. B M K nie wygląda najgorzej, słuchajcie. Ma tutaj delikatną przyciereczkę na zderzaku. Może zobaczmy sobie M X pięć. Widzę tutaj karteczkę, przeczytamy, zobaczymy, ile sobie za nią ceni. Cena wywoławcza pięć tysięcy pięćset, rok siódmy, sto trzydzieści dwa przejechane, sto dwadzieścia sześć koni, piąty, dwudziesty drugi przegląd. Wersja Energy z klimą i alusy. Z tego co pamiętam, ta Mazda naprawdę tutaj stoi u niego już dosyć długo na sprzedaż. Jak widać, fotel ktoś tutaj popruł. Chyba miał wielkie dupsko. Zobaczymy, jak tutaj się wsiada. Zobaczmy, jak tu się siada, skoro jest otwarta, więc Nygus, weź, weź się przymierz. No nisko się siedzi. Troszeczki, troszeczkę te fotele mnie uwierają, czuję się jakoś ciasno, trochę tak jakoś klaustrofobicznie, ale na pewno na drodze fajnie Mazdeczka siedzi. Starość, nie radość. Może zobaczmy sobie tutaj Lodgy, ile sobie ceni. Cena wywoławcza siedem tysięcy dziewięćset, rok szesnasty w dieslu, jeden pięć, dziewięćdziesiąt koni, sto dwadzieścia przejechane, wersja ambient, siedmioosobowa z klimatyzacją. Tanie auto i do tego pojemne, słuchajcie. Na fotelu kierowcy widzę sporo dziur po papierosie. Chyba kogoś stresowała jazda tym Lodgy. Ktoś tutaj za mną wyszedł z biura. Nie chcę ludzi tutaj nagrywać. Tutaj jest samochód bez opisu. Zobaczmy sobie Mercedesa C L A Formatic. Ile sobie za niego tutaj życzy. Nie ma kartki ani opisu na samochodzie. Co tutaj jeszcze znajdziemy? Audiczka. A piąteczka czy A siódemeczka? A piąteczka to jest. Przody mają strasznie podobne i z boku trochę ciężko odróżnić. piętnaście dziewięćset, rok jedenasty, diesel, automat trzy litry, dwieście czterdzieści koni, sto sześćdziesiąt siedem przejechane, siódmy, dwudziesty drugi przegląd. Sportback Quattro S-Line dwadzieścia cali felgi, do tego nawigacja i skóra w środku w S-Line, więc zapowiada się dosyć fajnie. Nie wygląda najgorzej. Tutaj mamy S-Maxa w wersji wyposażeniowej Titanium. sześć dziewięćset, rok ósmy, diesel dwa dwa, sto siedemdziesiąt pięć koni, dwieście pięćdziesiąt dwa przejechane, pierwszy, dwudziesty drugi przegląd. Siedmioosobowy, panorama, nawig, do tego hak holowniczy i skrzynia manualna.
Jest półskóra w środku, przeważnie z pojemnością dwa dwa w dieslu. Trafiają się w automacie. A tutaj w manualu macie. Tutaj robi się ciasno i głośno. Jest dach panoramiczny. Aha, tutaj macie nazwę autohandlu. Jesteśmy w Norymberdze, więc uważam sprawę za załatwioną. Kto śledzi moje filmiki do końca, u mnie zawsze wszystko jest wyjaśnione, powiedziane. Także ostatnio Wam wrzuciłem filmik z moim Golfem na sprzedaż. Sytuacja tutaj moja w Niemczech troszeczkę się zmienia i postanowiłem, że kupię chyba coś większego. I wiele zapytań było: Nygus, co to za filmik, że dźwięku nie ma, nic nie opowiadasz. Słuchajcie, jest w tytule opis, pod filmem jest opis. Filmik z Golfem był miesiąc temu, kto śledzi, wie wszystko. osiem dziewięćset, rok siódmy diesel, dwa dwa, sto pięćdziesiąt dwa konie, dwieście czterdzieści przejechane, skóra, napęd na cztery, nawigacja hak. Różne opinie krążą o tych rowerkach, Land Roverkach czy Range Roverkach Freelander. Zobaczmy jeszcze tego i chyba wystarczy na dzisiaj tego nagrywania. Cena dziesięć dziewięćset, rok dwunasty w dieslu, sto czterdzieści sześć przejechane, sto pięćdziesiąt koni, pojemność dwa dwa. Fajnie one wyglądają, te Land Rovery. Troszeczkę taki mniejszy H S E, ale tego nie wiem. Słyszałem najróżniejsze opinie o tych samochodach. Nie potwierdzam, nigdy nie miałem, ale podobno sporo jest z nimi problemów. Tutaj są auta bez opisu, a tutaj stoi ta B M K, o której Wam wspominałem, za jedenaście tysięcy euro w kabriolecie. dwa litry benzynka, sto pięćdziesiąt koni, rocznik dwa tysiące szósty, sto sześć tysięcy kilometrów auto ma przejechane. Dobra, wystarczy chyba tego, bo będzie za długo. Resztę możecie sobie wszystko sprawdzić na stronie sprzedawcy, co ma i za ile do sprzedania. Pozdrawiam Was wszystkich. Widzimy się w kolejnych filmikach. Cześć!